Dzisiejszym gościem jest Agnieszka Zub. Agnieszka jest astrologiem i numerologiem. Witam Cię, Agnieszko.
Dzień dobry, witam Cię. Powiem Ci, jest inflacja, y, ceny są na pewno wyższe, tak? Y, ale y, ludzie bardzo dobrze zarabiają. Y, gdyby była sytuacja zła, byłoby jak za dawnych czasów, wyszliby na ulicę i strajkowaliby. Jak sobie poczytasz, jak dużo pieniędzy zarabiają pielęgniarki, jak dużo pieniędzy zarabiają lekarze, jak dużo pieniędzy zarabiają nauczyciele.
No, mówią, że mało, są niedocenieni.
Bardzo dużo. Ja ostatnio właśnie byłam w szoku, bo czytałam o tych zarobkach i one są jawnie podane do każdego dostępnego. I tak jakby to środowisko trochę ucichło, więc bardzo dobre mają pieniądze. Urzędasy mają bardzo dobre pieniądze. Korporacyjni pracownicy, którzy praktycznie nic nie umieją bez obrazy, mają bardzo dużo pieniądze. A ludzie, którzy fizycznie ciężko pracują, oni nie mają takich pieniędzy.
A czemu lekarze wiecznie, że są niedocenieni, pielęgniarki niedocenione?
Niech zmienią zawód. Niech zmienią zawód. Nie jedna osoba zmieniała zawód. Co z tego, jeżeli ktoś jest zadowolony, niech zmieni zawód. Niech zobaczy urok innej pracy.
Chcą na zachodzie pracować, że na zachodzie są lepiej wynagradzani lekarze.
Na zachodzie tak, chyba najlepiej to w Niemczech i jeszcze w jednym państwie, że tam jest, są najlepiej wynagradzani, ale w Polsce też są bardzo dobrze wynagradzani, więc powiem Ci, ludzie bardzo dobrze zarabiają. Ja nie czytam w internecie bzdur, ja wychodzę i patrzę i obserwuję. I moja ocena jest taka, że ludziom się bardzo dobrze powodzi. Bardzo dobrze.
No bo jak do kubła jedzenie, inflacja jest, ale u nas w kuble leży kupę jedzenia, chleba.
Tak, bo nakupują tego, nie zjedzą i potem się wszystko niszczy. I tylko robactwo przychodzi.
A tak to mówią, a tak to mówią, ale y, inflacja, jak my to przetrzymiemy? A do, na drugi dzień ta sąsiadka do kubła wywala cały bochenek chleba.
No. No pewnie, że ym, tam ci, co jak gdyby sami żyją i tą niską emeryturę mają, no ale y, to oni tam mogą tam pobiedolić faktycznie, załóżmy, nie? Y, ale tak jak gdyby mają ten ratunek tej czternastej, piętnastej, zawsze to jakiś dodatek jest. No to oni tam mogą rzeczywiście trochę tam pobiadolić, ale ogólnie powiem, że bardzo dobrze ludzie zarabiają. Bardzo dobrze. A teraz przecież najniższa, niedługo, najniższa pensja ma być trzy tysiące, tak?
Bo to nie jest tak źle.
Brutto. No, bo było dwa z czymś, teraz trzy brutto, więc no kto może narzekać? Raczej nikt nie będzie narzekał.
No a emerytury dalej będą niskie.
Emerytury to są niskie, tak, ale jak zakładają, że no, to gdzieś tam do dwóch tysięcy najniższa ta emerytura jest, no to człowiek jest w stanie tak jak gdyby wyżyć. Leki takie obowiązkowe to najczęściej mają na...
Ale znam takich, co nie mają dwa tysiące, tysiąc pięćset.
A to nie, ty, tak, ale tysiąc pięćset, jak, jak masz na przykład tysiąc pięćset i, i, i masz mieszkanie, yy, możesz się zamienić na mniejsze, żeby dać radę opłacić ten czynsz. Nie musisz mieć, nie wiem, sześćdziesiąt metrów czy siedemdziesiąt i, i płacić za mieszkanie, nie wiadomo, yy, większą część emerytury. Zawsze można tu po prostu się zamienić na mniejsze mieszkanie i sobie poradzić.
Bo tam dziadek płakał w telewizji, że tysiąc trzysta dostaje i teraz opłaty, i za, a za co żyć?
No, jak są jeszcze dwoje, nie? Jak dwoje żyją, no to jeszcze ulga, nie? Później gorzej jest dla tej jednej osoby, która tam zostaje. Ale, ale tak to nie, ale tu jeśli chodzi o po prostu życie, zobacz, widziałaś wakacje, plaże zajęte, w ogóle nie ma się gdzie rozłożyć.
No, jak mrówek ludzi na plaży.
No to jak, jak ktoś może mówić o inflacji, że coś podrożało? Podrożały obiady, na przykład ceny są bardzo wysokie, jeśli chodzi o jakieś restauracje i tak dalej, ale i tak są pełne restauracje ludzi. Kto ma jeść i pić, to będzie pił i jadł.
No masz rację, bo,
Także takie biedolenie, ani strajków nie widać, ani skarg, ani zażaleń. Bardzo dobrze się ludziom powodzi.
no bo jakby się źle powodziło, to już by dawno wyszli na ulicę.
Tak. I wszystko mają i, i mają czas na kosmetyków, na fryzjerkę, na jakieś zabiegi, na jakieś, nie wiem, cudawianki. Moim zdaniem bardzo dobrze im się powodzi.
Myślę, że też.
<clears throat> Każdy szczęśliwy, że pracuje, bo może sobie kupić, co chce.
A po...
Ale to dobrze, że pracują, bo przynajmniej nie rozmyślają o tym, czy będzie wojna, czy nie będzie wojna.
No tak. No bo niektórzy mówią, że będzie wojna, że atomowa będzie w Polsce wojna i...
Wymyślają cudawianki. Na pewno to będzie kiedyś szło do jakiegoś tam większego konfliktu, ale myślę, że to co najgorsze, to, to będzie najgorsze właśnie tak mm, przez te najbliższe lata, tak do dwa tysiące trzydziestego. Po dwa tysiące trzydziestym wejdzie nowa era, <clears throat> wejdzie, wejdzie młode pokolenie, tak, i to będzie na zasadzie takiej, że będą dążyli do równości w zarobkowaniu.
Mhm.
Czyli na przykład nie będzie takiej, będzie, nie będzie takiej dużej, dużej różnicy między zarobkami. Że na przykład, nie wiem, lekarz zarabia dwadzieścia tysięcy, a ktoś tam zarabia trzy tysiące. Nie, to jest kosmos.
A polityk ile?
<clears throat> Tylko wszyscy będą zarabiali podobnie. Na przykład na dzisiejsze czasy wszyscy zarabiają podobnie, czyli między trzy i pięć tysięcy. Ten przedział, a nie między trzy tysiące a trzydzieści tysięcy. To jest nie, niemożliwe. I to będzie szło w stronę równości, bo, bo jak gdyby to młode pokolenie, ono jest takie, że będzie dążyło do równości, żeby nie było takich dużych różnic zarobkowych, bo to, że ty bierzesz zawód lekarza, to znaczy, że to, to jest twoja pasja yy, i ty chcesz być tym lekarzem, ale to nie znaczy, że masz zarabiać trzydzieści tysięcy. Bo kto będzie tobie robił remont w domu? Albo naprawiał ci, nie wiem, hydraulikę, połączenia gazowe, kto będzie ci to robił? To przyjdzie też ktoś i powie, dawaj trzydzieści tysięcy, to ci naprawi hydraulikę, tak? <clears throat> Więc będzie równość. Tylko właśnie zastanawiam się, co to młode pokolenie zrobi z emerytami. Czy ono będzie na tyle agresywne, że powie, że jak nie miałaś lat pracy, to nic ci się nie należy, czy dadzą jednak takie minimum? Na tym się trochę zastanawiam, bo niestety to młode pokolenie jeszcze jest nasiąknięte rodzicami, którzy są bardzo agresywni i którzy mówią, że ktoś nie robił całe życie, ma pięćset plus, ktoś nie robił całe życie, ma emeryturę i to jest ta agresja i to na nich źle działa. I dlatego może być troszkę dylemat, bo oni się nasią- nasiąknęli tym i nie wiem, co oni, co, jak oni postąpią, tak? Ale może po prostu sumienie gdzieś będzie i, i dadzą wszystkim takie, jakieś takie minimum, tak, do przeżycia. Czyli, że na przykład zobaczą, ile on potrzebuje na czynsz, ile na jedzenie, ile na środki czystości i to będzie twoja pula i tak powinno to wyglądać.
No tak.
Bo to wiadomo, że w dzisiejszych czasach no, no nie każdy mógł sobie pozwolić na to, żeby non-stop pracować na etacie, tak? Jedni żyją w małych miastach, gdzie muszą jeździć do pracy po dwie godziny, inni, inni mogą sobie otwierać działalność, ale niestety no, dzisiaj z opłatami za ZUS kolosalnymi, no to nie da się funkcjonować, to trzeba byłoby mieć nie wiadomo jaki biznes, tak. I tak większość kłamie, bo pracuje na lewo, yy, prawda, przy, przy różnych pracach, bo to każda praca może być na lewo, tak zwane fuchy.
No też prawda.
Yy, <clears throat> biorą do ręki, bo nie chcą tego wliczać, dlatego że po prostu potem kolosalne podatki z tego wychodzą. Pracownikom też tak płacą, nie pod, pod ławką, no przecież to jest normalne, ale wiesz co, ludzie powinni sobie pomagać, bo zobacz, instytucja państwowa wymyśla różne paragrafy, a te takie instytucje gminne, wiadomo, że one muszą odhaczyć, tak, zrobiłem to, tak, czyli zapraszają delikwenta, ale powinni być pomocni i po prostu nie kontrolować tego aż tak, bo jeżeli widzą przeciętnego człowieka, no to po co go kontrolować? Przecież to nie jest człowiek, który zarabia trzysta tysięcy, dwa miliony, tak? Tylko człowiek, który ledwo zipie i, i trzy tysiące nawet nie zarobi, to dlaczego oni mają tego człowieka kontrolować?
No widzisz, a tak jest.
Powinni proceduralnie, jak ja bym była panią z urzędu, to po prostu odfajkowałabym, widzę, że nie jest przestępca, widzę, że nie jest narkomanem, tak? Nie jest zagrożeniem dla innych osób, odfajkowuję i do widzenia, tak?
No bo muszę zrobić tą pracę. Więc nie rozumiem, że ludzie nie współpracują i nie pomagają sobie. Tylko jeden drugiego by po prostu zadźgał. Tu nie trzeba Ukrainy ani Rosji.
No też prawda.
Wiesz, pamiętasz, jak był sezon z maseczkami, szłaś sobie po parku, było pusto, nie było nikogo, zdjęłaś sobie tą maskę, a ktoś wrzeszczał na ciebie, że chodzisz bez maski, zarażasz ludzi.
No. No na nas też patrzyli jak na wariatów.
Nie dbasz, tak, nie dbasz o, o, o mnie, bo nie masz maski, a ty dbasz o mnie, jak ja chcę sobie iść na spacer do parku, a ty tym gruchotem pierdzisz, autem jeździsz i zamiast po prostu w tych miejscach nie jeździć, wszyscy sobie wzajemnie szkodzą. Tak to do niczego nie dojdzie.
No tak, to prawda.
Nie ma współpracy i to jest najgorsze.
Bo Polska, mówią, jest kłótliwy kraj, nie? Zamiast sobie pomagać, to leciała Ukraińcom pomagać.
Tak, y, y, Ukraińcom pomagają, y, bo myślą, że będą mieć z tego korzyść. Widziałaś świętego Mikołaja, żeby ktoś z dobrej woli pomagał?
No bo dla pieniędzy pomagali.
A moim zdaniem pomoc powinna polegać na tym, że państwo po prostu daje komunikat osoby, które przyjechały z Ukrainy, będą mieszkały pod adresem takim i takim, państwo wynajmuje im hotele, tak, na swój rachunek, czyli idzie do właściciela i mówi, będziesz miał na przykład, nie wiem, tysiąc gości, to, to, to może po cenie niższej, tak, no bo tyle to nigdy nie masz, no bo tyle może nie mieć ten właściciel i po prostu lokuje w tym hotelu tych ludzi. A tak to tak, człowiek musi, nie wiem, przyjąć Ukraińca, człowiek musi dać na orkiestrę świątecznej pomocy, człowiek musi dać na bezdomnych, na biedne dzieci, na choroby.
No zbierają na te dzieci z S M A.
Wszystko, na wszystko trzeba dać i co dalej?
Na wszystko zbierają.
A przyjdzie rachunek za prąd, za gaz? No nie ma, no, porozdawałem. No to zakręcają i do widzenia. Moim zdaniem to wszystko powinno robić państwo i nie powinno być żadnej orkiestry świątecznej pomocy, absolutnie, tylko to powinno państwo dawać środki na takie cele dla dzieci chorych na i urządzenie.
A w zeszłym,
Ponieważ ja nie wierzę w kogoś, kto robi cele charytatywne, a jeździ Lamborghini. Nie wierzę w to.
no ja też nie. Do dziś przecież tymi szlajfkami ukraińskimi na T V N-ie, Polsacie, T V P siedzą dziennikarze. Przecież to już śmieszne jest.
Mm. Tak, tak, zdecydowanie. To w ogóle nie wiem, po co te flagi są.
No.
Nie powinnyśmy, nie powinniśmy w ogóle takiej flagi zakładać.
Co to nas obchodzi?
No, to, to w ogóle jest jakiś nonsens.
Przecież nie było nic można na Ukrainę jakiś czas powiedzieć.
Ja rozumiem, że na przykład oni tam y, musieli się ewakuować, y, jeżeli miejsca zabrakło w tych terenach, gdzie rzeczywiście jest bezpieczniej w miarę, no i jeżeli miejsca zabrakło, no to jak gdyby kierowali się na zachód, do tych państw Unii Europejskiej, ale to powinna być organiz- to powinno być zorganizowane przez państwo, czyli państwo powinno im zapewnić nocleg, wyżywienie na dwa miesiące y, i po dwóch miesiącach y, do pracy trzeba iść sobie wynająć y, pokój albo wrócić na Ukrainę z powrotem, jeżeli to jest.
A gdzie to zw- zwykli ludzie jeździli i później mówili, ale że mają dobre serca, bo jechali po nich na wojnę. I już wielce, bo na wojnie byli, bo to...
Mhm.
<laughs>
No, ktoś może powiedzieć, no nie, nie byłaś w takiej sytuacji, nikt ci nie kazał uciekać z domu z torbą pod ręką, ktoś może się tym bronić, nie? Dobrze, no to jeżeli ktoś jest w takiej sytuacji, no to tak jak mówię, no dwa miesiące jak gdyby pomocy, ale od państwa, warunków właściwych wyżywienia, a po dwóch miesiącach, no nie wiem, do urzędu pracy i, i jakiś taki plan na życie, tak? W sensie, no, urzędy powinny załatwiać im jakieś takie prace, yy, prace takie, żeby dali radę się utrzymać, nie? Żeby mieli na żywność, na czynsz.
A to z Lwowa przyjechali, gdzie nie ma wojny.
Tak, ale to najczęściej to bogaci ludzie przyjeżdżali, nie biedni, bo biedni to nawet, no gdzie przyjadą biedni? Nawet nie mieliby co wziąć, a zauważ, że te osoby, które przyjeżdżały, to miały i smartfony, i, i, i paznokcie pomalowane, makijaż zrobiony, no ciekawe, kiedy czas na to był.
Złoto miały. No, złoto miały klejnoty. Bo...
Tak, ale to też Polak jest taki, że najpierw leci, pomaga, potem obgaduje i narzeka.
Dziękuję Ci, Agnieszka, jak chciałaś wystąpić na moim kanale i pozdrawiam.
Ja również dziękuję, pozdrawiam, wszystkiego dobrego.